Cześć wszystkim. Właśnie byłem podlać grzybnią, resztkami grzyb. Nie wiem, jak zwał, tak zwał. Zawsze po grzybobraniu wkładam do takiego wiaderka te resztki pozostałości po grzybach, które zbierałem. Zalewam wodą, odstawiam na jakiś tydzień, dwa tygodnie, zależy od okoliczności. No i dzisiaj byłem podlać sobie tutaj w tym lasku pod drzewa tą wodą z grzybami, o tak to nazwijmy. No i słuchajcie, tak jak wspominałem na poprzednim filmie, pierwsze przymrozki najwięcej gryzoni się pcha. Ogólnie jak już na przełomie, e, może koniec września, październik, e, do listopada, do tych pierwszych takich dużych przymrozków, no to pcha się najwięcej gryzoni. Z tego co ja zaobserwowałem, ostatnio dałem dosyć dużo trutki tutaj i zostawiłem sobie resztkę w folii, żeby dołożyć. No i tyle tutaj zostało. E, no z tej resztki, co chciałem tutaj podokładać. Jak tutaj sprawy się mają, tak samo wyjedzona. I tutaj mam jeszcze jeden pojemniczek. Pszczoły latają, jakiś ruch jest. O, i pojemniczek znikł. Czyli gdzieś go przetransportowały. Przypuszczam, że to będzie gdzieś w okolice tutaj. Muszę się cofnąć i się schylić. A jest. Ciekawe, czy też trutka wyjedzona? Trutka wyjedzona, pusta, jak widać. Coś tu leży gdzieś w okolicy. Jakiś martwy osobnik. Wiecie co? Nic nie widzę. Ale to świadczy o tym, że w tym roku się będą wyjątkowo pchały. Jeszcze zobaczę dokładnie styrodury. Tu zaraz przyniosę trutki. Nie wiem, czy to jest stare, czy nowe. Nie pamiętam, ale w tym roku się wyjątkowo pchają. Także muszę iść po trutkę. No wszędzie widać, gdzieś coś próbowało się dobierać. Tam jest też jakaś dziurka. Słuchajcie, nie ma, nie ma co zwlekać, na co czekać. Pamiętajcie o tym, jeżeli macie styrodury. Tym bardziej, jak ja tutaj mam z tego większego styroduru wyko- wykonane odkłady, co było moim błędem niestety, muszę się przyznać do tego. Pamiętajcie o tym, że w takich okresach wrzesień, październik, listopad nawet, należy zabezpieczyć. Ja zabezpieczam ule w ten sposób, znaczy to są odkładówki. E, zakładam takie beleczki z przodu. No zawsze to jest jakieś dodatkowe utrudnienie. No i kolejna sprawa, no to daję trutkę pod ule. Widzicie sami, co się dzieje. W tym roku jest jakaś masakra. Idę dołożyć. Przyniosę więcej saszetek znowu. O, i zobaczcie, słuchajcie. Widzicie? Jest.
Ona niedługo zdechnie. Czyli te małe ryjówki mi się dobierają. A jak tam orałem pole, no to miały gniazdo. Miały gniazdo. I przypuszczam, że tego tutaj będzie dużo. Oby, oby nie jakieś szczury jeszcze tu były. Mam nadzieję, że nie. Chociaż u mnie, jak sami widzicie, lasy, pola dookoła. No i jest, jest problem, jeżeli chodzi o gryzonie. No, o pszczoły trzeba zadbać. Także ja idę po trutkę. No i może się jeszcze włączę, jak tutaj poddam tą trutkę. A tymczasem zachęcam Was do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału i zapraszam do oglądania. Jakieś jeszcze widzę pojedyncze loty są, pewnie pszczółki latają po wodę. Bo pyłku to już, chociaż jeszcze gdzieniegdzie, może gdzieś jak ktoś nawłoć skosił, to może coś tam będzie. No. Zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, trutka przygotowana. Tutaj staram się jakoś zabezpieczyć tak, żeby ona nie zamokła. Jak zamoknie, to nic z niej nie będzie. Wkładam ją tutaj. Może tak, żeby się nie sturlała. Z jednej i z drugiej strony. Z jednej i z drugiej strony. I mam nadzieję, że jeszcze podam, nie wiem, ze dwa, trzy razy tą trutkę i będzie spokój. Przyjdą może jakieś takie mrozy po minus pięć, minus osiem stopni. No to już gryzonie powinny znaleźć sobie swoje miejsce. I mam nadzieję, że nie będą mi się tutaj pchały. Bo jak sami wiecie, gryzoni to może być plaga. O pszczoły trzeba zadbać. No i na dzisiaj to by było tyle. Może, nie wiem, przez weekend coś nagram. Jeszcze zostało mi, muszę obornik wyrzucić od kur. Tamten kawałek tutaj zaorać. Czosnek wsadzić. Eee, może jeszcze zgryzę tutaj ten kawałek, co zaorałem. I, i zapraszam do oglądania. Myślę, że jeszcze coś ciekawego będzie. Co prawda już jesień pełnym, pełnymi krokami jest. Peł, pełnymi krokami. Jesień już jest. O. Nie wiem, mówi, że się pełnymi krokami zbliża. A tu jesień już jest. Teraz będziemy mieli listopad, niedługo grudzień, święta. No i nowy rok. Tak szybko zleciało, że nawet nie wiedziałem kiedy. Dobra. Nie zanudzam. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Cześć, hej.